Siema, z tej strony Sandwich i dzisiaj gramy w horror mapę z Naczosem.
Szczęść Boże.
O, szczęść Boże. Dobra, po pierwsze, jak tu się znaleźliśmy, co nie?
Mi się wydaje, że my jesteśmy eskapadą poszukiwaczy stary.
A mi się tak nie wydaje. No to po prostu, wiesz.
Dawaj, zaginioną arkę szukamy, będzie beka.
O, ej, no właśnie, pewnie na pewno gdzieś jest. Pewnie na pewno.
Tak.
Dobra. To co?
Chociaż nie, czekaj, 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 czekaj. Musimy jakoś tak dostosowując do swoich player modelów.
Dobra, dobra, dobra.
Ty jesteś dziewczynką z anime, a ja jestem R2-D2.
Jesteś BB-8.
<laughs> Przepraszam, o Jezu, przepraszam.
Ale ja i tak.
No to jest...
Ja nie oglądam i tak Star Warsów.
Jesteśmy japońskim tym oddziałem szturmowców Star Warsowych tutaj szukających rebelii.
O właśnie. Ja jestem tą... Nie, ja jestem postacią z trylogii z 2223.
Ej, stary.
Co?
Poczekaj.
<laughs> Ale ty stoisz wryty. <laughs>
Ale stary. Bo ja se ten oczy wyjąłem za siebie, wiesz, trzecia osoba tak zwana. I ja przez ścianę widzę dwóch gości za rogiem.
Wow. Ja tak nie mogę, że wiesz, tak se widzę nagle za sobą, to wiesz, to jakieś triki magiczne w życiu masz.
F1 jest wyjęcie oczu za siebie.
Ale wiesz, to wiesz. Wiesz. No wiesz.
Co?
<laughs> Super realistic. <laughs> Dobra, o, ała, moje oczy, a, ała.
No wyjęcie oczu za siebie.
<laughs> Dobra, no.
Ej, a w ogóle patrz, to jest...
Ja gówno widzę szczerze. Nie wiem, jak się obrócić, by widzieć.
Ej, to, no dobra, ale chodź, chodź, chodź tu.
Dobra.
Chodź tu.
No, no.
Ej.
Ło, ej, ej, ej.
Ej, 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 ej. O Boże.
Ej, słyszysz tę muzykę?
Ej, no.
<laughs> Damn. Ej, ja się boję. O, flaszka. Chcesz Naczos flaszkę?
Stary, ja mam miasto.
Ja nie rozbiję tak jak pewien nasz kolega.
No właśnie, dziękuję. To ja wypiję. Ej, stary, jestem robotem, ja nie mogę pić. Tfu.
To masz benzynę. Hej, rozbiłeś mi.
O, no, o właśnie.
<laughs> A co piją dziewczynki z anime? Bo nie wiem. Nigdy się...
Dziewczynki z anime?
No. No co piją?
O Jezu. Ale to będzie straszny.
Czekaj, co jest w ich oczach? Damn, I'm looking good.
To będzie taki... Ej, stary, stary, w niego się...
No. No.
Stary, jak ty się... O, wyjmij se oczy z dupy i zobacz.
O kurde, no.
I kucnij.
No.
Widzisz?
No nie. No co?
Co się z tobą dzieje? Jak ty...
Co jest?
Jak chyba tutaj są, jak są te wciągające jaski, to są wciągające kafelki.
O kurde, ja szuram dupą o podłogę.
Ale tak normalnie, to masz nogi Stary, co?
Ale fajne.
Weź. O, mleko piją.
Jo, ej, no przecież. One te.
Tak, no taki zawsze widziałem na filmach, jak taki właśnie po twarzy taki biały płyn tak ten.
Sugoi, sugoi. O, <laughs> a no, lolitki.
<laughs>
<laughs> O kurde.
Lolitki, to mleko.
O, mleko.
Dobra.
Ale się oblałem. O, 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 ej.
Chodźmy.
Widziałeś?
O.
Wow. Wow. Wow.
Stary, co tu jest?
Wow. Ale ja świecę.
Dawaj, siadaj na przyciskach.
Cytując znów mojego ulubionego bohatera z serii Half-Life. Damn, I'm looking good. Ej, no nie wiem, jak to wstać.
No.
Dobra, dobra, dobra.
A, no ty jesteś małą dziewczynką. Dobra, i siadaj na przycisku.
Ła. Siadam przyciskom na mordzie.
<laughs> No właśnie, dobra.
No też chodź.
To chodźmy dalej.
No i co, zostawisz mnie tutaj? Powiedziałeś mi, żebym tu siedział, a ten teraz nie.
No nie. Chodź, <laughs> wstań. Ej, ale ty teraz jesteś u mnie poświatę masz taką. Jesteś cała biała.
<laughs>
Albo cały biały. A właśnie, mam mówić do ciebie cała biała czy cały biały?
Gender. No, wiesz, ja jestem piękną dziewczynką.
O nie, idź se gender, do widzenia.
Posłuchaj, to nie tak jak myślisz. Ja jestem dziewczynką, tylko przeszedłem mutację.
<laughs>
Tak już jest u dziewczynek z anime.
Cześć, jestem Ania, też mam 13 lat.
<laughs> No, nie, no właśnie. <laughs> Dobra, ej, idziemy. Już poważnie, bo ja się boję, już chcę wrócić do domu z tego dziwnego miejsca.
Właśnie. Stary, patrz na to. Zielone z jednej strony. Ej, to jest zielone czy żółte?
Ja bym powiedział pomarańczowe.
Ale stary, ja patrzę z drugiej strony.
A, te, to zielone.
Dobra, no to zielone i czerwone.
Kurde.
Stary, to są światła. Czyli po środku, czyli po środku.
Ej!
O kurde! Ja po prostu jestem jakimś magikiem. Ja powiedziałem, tu jest zielone, tu jest czerwone, czyli po środku nie dałeś mi dokończyć, czyli miałem powiedzieć, czy po środku jest żółte. Rzeczywiście po środku jest żółte. Światła, patrz, jest czerwone, żółte, zielone.
O kurde, ale z ciebie gościu.
Oh man.
Wow. O wow. High five, high five. High five, ej. High five. Ua! Ale w cieniu wyglądasz strasznie.
Słuchaj.
Wow, ej, weź, weź, chodź, chodź tutaj, gdzie ja jestem. Czekaj, jak wyglądam?
O kurde.
Ej, w ogóle.
Oj stary.
Tu jest wiadro w ogóle.
O Jezu.
Wiadro tu jest. <laughs> Przyszedł do nagrywki w końcu. <laughs>
<laughs> Właśnie. Przyszedł wreszcie wiadro. Dobra, chodźmy. A ogólnie jeszcze jest z nami wiadro, Domian.
No.
Idziemy.
Ej, ej, coś tu jest. Aaaaaaa!
O Jezus Maria!
<laughs>
<laughs> O Boże. Na szczęście wiadro trochę zasłonił straszne rzeczy.
No, wiadro się niczego nie boi, przecież nie krzyczał. Ej, zabrałem ci go niechcący. Ej, tu jest drugie, ej!
Ja dobra.
Dobra, ma koleżankę.
Nie. Ej, włóżmy jedno wiadro w drugie.
O kurde, ale to będzie ten.
No właśnie, no koleżanka jest, to jest...
Damn, o. <laughs>
Ale to jest <laughs> nie tak. Czekaj, trzeba obrócić. O, dobra.
Tam. No dawaj, wsadzaj. No dawaj, no. O. No dawaj, no.
Stary. Albo to poczekaj, trzeba wstanąć to wiadro. Poczekaj, poczekaj, daj mi je. Patrz, to... No kurde. Ej, właśnie, no dobra, wiem jak naprawić.
Ej, ej, pa, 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 ej, ej, stój, stój. No nie, hitboxy są za duże.
O, patrz, stary. Poczekaj, stój, zostaw, ja to zrobię. Boże. Patrz, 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 patrz. To trzeba o nogi tego ziomala, nogi tego, mimo że umarł, to jest bardzo useful, ci powiem. O, patrz, patrz, patrz. Weź postaw tak normalnie.
Czekaj.
Albo o tak, stój, stój, stój.
<laughs>
Kurde. Mi się
Dobra, po prostu grajmy dalej, no bo to już jest.
wydaje, że koleżanka wiadra ma pas cnoty, czy coś tego typu.
Albo ma siusiaka, dobra, idziemy ten.
<laughs> O nie! <laughs>
<laughs> Ej, nie mogę tu otworzyć. No nie, nie działa. Ej, tu coś jest.
Idź tam, stary, ja się boję.
<laughs> Ej, <gasps> zielona poświata, tu jest Ator. Pan wideoprezentację. I masz, ej, a nie, ladży. Masz, ej, gdzie ty jesteś?
Ej, i tu mam cegły.
Nie, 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 nie.
Dobra, zaburowuję się.
Masz, daję ci łapówkę. O, hello.
O, dzięki.
Masz.
Patrz, stary, te cegły można normalnie podnosić.
A tu mleczko, pa, ja tu mam mleczko. Czemu nie mogę podnieść mleczka? Czemu ono jest statyczne?
Ej. I co tam było w tamtą stronę?
Ej. No, nie wiem, nie przyjrzałem się. Widziałem tylko Atora i nagle.
Stary.
O! Ej, widziałeś?
O.
Klikłem w to.
Chodźmy.
Dobra. Ała!
O kurde. O, wiatr zawiał.
Ała!
Ej, a może drzwi się te odblokowały? Nie, nadal nie. Ej, ale to się tutaj, patrz, to brama.
O, lipka. Ej, że przypadkiem to nas nie zamknęło jednego z nas, wiesz, na wszelki wypadek.
Dobra.
Dobra, i teraz raz, dwa, trzy. Fest, fest, fest! Szybko, szybko!
Stary, co się stało? Ej, stary pijany wstaje!
O! O! Nie!
Wiadro walcz z nim!
Tato! Tato, nie!
<laughs> Co?
Masz, masz, masz! A, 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 a!
<laughs>
Byłem pewny, że spadłem.
Stary, stary Fortnite.
Widziałem swoją śmierć. O kurde.
Niech cię poprowadzi. Ha. Ej, gdzie ty?
Ua! O, tu jestem. Ua! O, a! Ua! A! Ua!
Ej, ej, stary, crowbar.
O, nie, no kurde. Ua!
Co jest stary?
Ua! Dobra, jestem. No nie, no, to prawie walnąłeś mnie drzwiami.
O, <laughs> dobra. Sorry. A mam crowbara, patrz.
O, ej. Fajne. Dobra. O, ej, a może coś tutaj jest jeszcze? A nie, oczywiście, że nie.
Czekaj, tutaj.
Dawaj, dawaj, rozwal to całe, dawaj.
Ej, to brzmi jak metal.
A to pewnie jak Minecraft, że żelazne drzwi. Dobra. Odsuń dupę.
Co się stało?
Tu są te siusiorki, co biegały po blokach i trzeba było shotgunem je ten odganiać. Dawaj, idź, ja ci otwieram, a ty biegnij złomem.
A, dobra. Cegłą.
Albo ja biorę cegłę, a ty łom.
Dobra, cegła. O nie, rzeczywiście siusior.
Ja biorę rower! Rowerem!
<laughs> Dobra, ty rowerem, ja łomem. Dobra, pokonany siusior.
Ale go wzięliśmy. I co tutaj teraz?
Co tu się dzieje? Kurczę, za mało miejsca. Trzeba zrobić więcej miejsca.
Kurde, jeszcze te kolumny. Kto daje kolumny na środku pokoju?
<laughs> Ej no, więcej kolumn niż metrów kwadratowych. Ej, klucz chyba.
<laughs> Ta? Poka!
Stary.
Ej, ej lol!
Na półce był.
LOL! Ej, ja go znalazłem.
<laughs> Ej.
Ja! Jo, ej!
Zjadł? O stary. Dobra, pójdę Kurczę, ślepy zaułek, jednak nie da się przejść.
No idź. A... Rozwal po prostu.
Nie da się przejść nigdzie. Nigdy nie graliśmy w gry żadne, więc nie możemy się domyślić, co trzeba w tym momencie zrobić.
<laughs> No właśnie, tutaj niedopracowana gra. Ja omijam dialogi i mówię, że fabuła jest gówniana.
<laughs> O kurde.
Ej, coś piszczy.
Vexi! Musimy uratować Vexiego!
Vexi! Vexi!
<laughs>
Biegniemy do niego! Ej, jak on się zmieścił w tych wentylacjach?
Chodź, szybko.
<laughs> Ej, właśnie się nie zmieścił i utknął chyba.
Ej.
Idź za zieloną poświatą najlepiej, bo tam Ator będzie.
Kurczę, tędy się nie da. A tędy? Dobra. Ator porwał Vexiego!
<laughs> O nie!
Nie!
Nie! O nie! O nie! O nie! O nie!
Stary, ja mam...
<laughs> Nie!
Zobacz, co.
Ator porwał Vexiego!
<laughs> No.
Mam pomysł na miniaturkę!
Ej, stary, tu jest broń dla ciebie.
O kurde!
Ja mam crowbara, patrz, masz shotguna.
O kurde! O! O! Ja!
Ty, teraz jesteśmy. A to idziemy po ciebie. A!
No kurde. <laughs>
Ej, to chyba stary pokój Vexiego, ale chyba...
Ej, klucz kolejny.
O. Ale ej, opowiem ci historię, ej.
Ej. Ej, cicho, cicho, cicho. Ktoś nosem coś wciąga.
Ej, ano. Ator! I gdzie jest ten klucz?
Nie wiem.
Tu jest.
O. Ktoś coś wciąga. Stary, to jest ciemno. Stary, jakieś wciąga...
Nie bój się.
Narkomani są w ciemnym pomieszczeniu. Stary, nie!
<laughs>
O no!
Oj. No wchodź tam. Ja się boję tam iść. Wchodź tam. Ty masz crowbara. Ej, zniknąłeś! <laughs> Gdzie ty jesteś?
Stary.
To jego cień. Ale nie, no gdzie ty jesteś?
Stary. Jestem w metrze.
Ty, ja też.
O. <laughs>
<laughs> Ej, w końcu wyjście!
Ej, chodźmy stąd.
Wyjście! Wyjście! Tylko musimy się...
Ej.
Ja już to robię, tutaj GTA San Andreas się odpala.
Ej, stary, amunicji chyba nie masz nieskończonej. Ej, przycisk.
Nie no. No klikaj go.
No, myślałem, że przycisk zadziała. Ej, poczekaj sekundę, stary, coś mi... W głowie się coś dzieje, czekaj.
Idziemy.
Weź z pauzy. Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Sam się szczekaj. No idziemy.
Czekaj, czemu mi klawiatura nie działa? O, dobra.
<laughs> Klawiatura ci nie działa.
Stary. Stary, czekaj.
<laughs> O, działa.
O, dobra. Nie, ej, stary, cały czas chodzę w jedną stronę, halo.
<laughs> Co ty obracasz myszką i lecisz?
No patrz, odwracam teraz myszką.
<laughs> O nie. <laughs> No to biegnij w tamtą stronę.
Cześć.
Ej no.
Cześć, stary, cześć, cześć, cześć.
<laughs> Odszedłeś i klawiatura nie działa. <laughs>
Ej, teraz do tyłu. W którą stronę? Sam nie ogarniam już. O, działa, dobra, czekaj.
Ja dlaczego?
Okej, już, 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 już.
Dlaczego tak się działo?
Nie wiem, coś się zepsuło. Dobra.
Dobra, szukamy Atora, który porwał Vexiego.
Właśnie, na tym.
Ej, a ej.
Stary, ej, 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 coś się zablokowałem. O, dobra, już.
O. Ha.
Stary, sam chodzę, ej, stary, ty. A, ratunku.
<laughs> Jaki szybki ty jesteś.
Ej, stary, mam pistolet.
<laughs> O, jak ty wyglądasz.
Stary, weź, stop.
<laughs> Tak biegniesz z tym pistoletem.
A. O, amunicja.
Tak do ludzi biegniesz. Ło! Ło!
<laughs>
A tu życie możesz sobie pewnie wyleczyć. O właśnie.
Ej, no i wziąłeś wszystko.
To ja nie mogę, bo mi kurczę, o. Chodzenie coś się zwaliło. Czaj. Halo. Klawiatura. A.
<laughs> Ej, to ja ci zabiorę drugie, jak nie używasz.
O, już.
Kurde.
Dobra.
O, ej, odnawia się to. Tylko ja już nie mogę używać.
Odnawia się.
Dobra.
Dobra.
Tylko uważaj, nie wpadnij na ten.
Stary. Się.
Ła, ej, nie da się.
Nie da się tu przejść? Ej, ja myślę, że to trzeba przeskoczyć, a nie da się przejść. To jak się... O Jezu!
O!
Zombie!
Ty, ej, ja kliknąłem radio w ogóle.
A! Stary!
Ej, ja nie mogę przejść. Łe, łe, a ja nie mogę przejść.
Zombie! Ale się namnożyły.
Ej, no bo się mnożą.
Jaka epicka muzyka.
<laughs> Ten naczos.
O Jezu, o Jezu, stary, zabijaj je.
Ej, nie mam nabojów.
Ej, stary, nie mogę do ciebie przejść.
<laughs> To po co uciekałeś?
Ach.
<laughs> Ej, jest autobus. Znaczy pociąg.
<laughs> Autobus.
Nie, no nie mogę. Dobra. Time to kill everyone.
Stary, wskakuj. A nie, nie można. Stary! A! Stary, jestem w pociągu! A! Stary, odjeżdżam! <laughs> Białe światło widzę. Mogę strzelać. Czyli żyję. Ej, halo. Stary, pociąg odjechał.
Dzięki za oglądanie. Wkrótce następna część. Elo!
Ej, ale to nie koniec, stary.
Koniec, to jest przecież... Jest druga część.